O chuj, Bart!
To niezły bar.
O chuj ci w pysk w tym momencie, szczerze, Maksiu.
Ale...
Na chuj ty mi to.
Ale...
Na chuj ty mi tam jesteś teraz! Grywa tylko?
Maksiu, jak se kupisz auto, to mów na nie szatan na kółkach.
No tak.
<laughs> Daj mu, daj mu.
Daj mu, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu.
I idę tam, idę tam, Maksiu. Kontestujemy, kontestujemy. Ten, pa. Przyjechał, <laughs> przyjechał bezdomny z Krakowa i domu. Chodzisz, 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 ja tam jestem. Ja biję E O E. Ja... Dobra, ale my mamy te, mamy, mamy teraz te, y, płody. Co? Ty faktycznie co ty odjebałeś?
Dałem, dałem kół, dałem kół.
Czekaj, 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 czekaj. Teraz ja ich zjadam, ja ich zjadam zaraz.
No bo, no bo... No bo ja chciałem zagrać... Ale ja się szykowałem na granie, ja się szykowałem na granie mida, a nie topa, no.
Cholera. Taki chuj.
Chciałem zagrać mida.
O, taki chuj, Maksiu, Maksiu! Znalazłem twojego chuja. Daj wuj. Jak nie? Daj wujesz. Daj, czekaj, czekaj, nie masz czym. A byli tak nie masz? Daj wuj. Daj wuj. Daj wuj. Jesteś chuj, nie kolega. Ty, Maksiu.
Dobra, mogę iść next na mida? Bo danie są wypowiedzi.
Szczerze? Widać po tobie, że nie umiesz nurkować, wieżą nurkować. To jest pedał? To jest pedał? Znaczy, ja się nie pytam, ja wiem. Kurwa. Taki chuj, bot div.
Why so serious?
Nie, nie dosłyszałem, możesz powtórzyć?
Why so serious?
Ty spałowałeś ją.
<laughs> Ja, ja, ja tutaj wystalowałem, on jest takim gównem tej LeBlanc. I o, ona tak może?
Tak! Spaliłem, kurwę!
No teraz też wiem, że tak, że tak może. Discord, a czy ty mi w końcu odpowiesz na moje zasrane pytanie?
Palę tak, że padają im kopary, pali się.
Odpowiesz w końcu na moje pytanie, czy nie?
Jakie było pytanie, młody Skywalkerze?
Czy mogę iść next na mida?
Odpowiem ci zagadką. Ile to dwa plus dwa?
Osiem.
Nie.
Nie.
Fuck. Pięć.
Eee...
<laughs> No, Cisek zawsze for fun intuje. <laughs> T F.
Siema, urosłem? Halo? Powiększyłem swojego piekielnika w trzy sekundy.
Po dwóch życiach.
Po jednym życiu działa instant.
Dzięki. Działa instant.
Jak zupka.
Ja dostałem dwa... Ja dostałem dwa Ignite, no.
Ramen. Siema. Insygnie. Ja smoka.
Siema, z tej strony. Ty, a lepiej bezdomnemu dać na... Czy dać na... To było nieretoryczne. Ty, a lepiej bezdomnemu dać na wódkę, czy dać na jedzenie?
Na wódkę.
To było pytanie retoryczne.
Chuj. Chyba seks.
Dostałem Maksymiliana teraz w grze Lego. No way.
Nie, kurwa, bo ja wilka wkurwiłem.
<laughs> Wkurwił bestię. <laughs> Zaraz wkurwisz moją bestię.
Pięcia demonów wnerwiłem. Chuj ci w pysk.
Nie, ja pamiętam tylko, że Discord miał małe, malutkie biurko, randomowe krzesło <laughs> i, i łóżko i to był cały jego pokój.
Ja miałem te pokoje, co są w tych filmikach Little Johnny'ego, nie? <laughs> To ja w tym mieszkałem.
Nie, bo kibla nie miałeś. Mną.
Tobą.
No, chciałbym być Jurkiem.
Tobą. Chciałbym. Wreszcie.
O, że kurwa trafi, trafiają wszystkim. Ja pierdolę, szkoda, że w klona. Ja kurwie, ale dobrzy gracz.
Oni tam mieli piątkę, a zanim kurwa Rzym powstał.
Powiedz tak, Discord, ale z ciebie bambik, czemu nie masz fałdol?
Ale pamiętaj, że nie od razu, żebym zbudowano, nie? Co oni kurwa jeszcze odpierdalają? Ja kurwie.
Nie wyzywajcie
No.
Ja kurwię.
mnie, że jestem bambikiem.
Ja kurwię.
Ej, po, ej, poddajmy ten mecz, co?
Maksiu.
Poddajmy ten mecz, proszę.
Ja kurwię.
Maksiu, nie od razu Rzym budowano, a Foxy dalej się nie zorientował, że go budują.
A co ja na wózku jeszcze? Wią.
A ja na wózku, ale robię ruchy?
No ale robię szuchy.
Każ mi swoje maluchy?
Ej, Discord za tobą.
Gdzie?
W dupie.
No to to. No kurwa, co za debil.
<laughs> Ale gdzie ja jest?
Za tobą chciałem.
<laughs> Gdzie ja jestem?
Ej, uda ci się to zrobić, Maksiu?
Nie.
Uda ci się nie zrobić zero
To.
Nie.
dziesięć w grze?
Jest blisko.
Nie.
zero siedem dwa mam, uspokój się.
<laughs>
Ale powiem tak.
Asysty też się liczą.
Ja pamiętam, była taka bajka o tej królowej w tym, co mieszkała w grzybie i miała tą łódkę podwodną z elfa, nie?
Trzeba rozjebać.
Co robiła zero siedem w grze?
Ta.
Co robiłeś zero siedem na Warwicku?
To, to. Była moja bajka ulubiona z dzieciństwa.
No dobra, no jak ja mam takiego kurwa Ezreala, który jedyne co robi, to sobie kurwa... A dobra, szkoda, nie chce mi się kurwa, mam chore gardło, nie będę na niego pierdolił nawet.
Nie mogę, jeden v trzy zrobiłem, jestem taki świetny i dobry w tą grę, naprawdę. Ja nie wiem, co wy robicie cały mecz, jak ja tutaj jeden v trzy muszę robić. To...
Wziąłem, <laughs> wziąłem tego, trzysta pięćdziesiąt golda złota, siema.
Mówię o botlane, bo ty jesteś useful czasami.
Ja jestem na botlane.
Ale to... to nie.
Nie wiem powiedzieć, teraz jestem botlane'em.
Teraz jesteś gejem.
Ta.
Ale to już byłem.
I met this rich bottom, but I don't think I'm into him.
How rich?
ten million plus?
Ten million, Spencer, I'm straight, and if you don't top him, I will.
<laughs> Musisz <laughs> taka zalicz faceta.
Ale...
Ale ciebie będą
Ale już mam...
Ale to była też przyjemność.
szykować.
Ale też mam zrobioną tą misję.
Uj. Ojciec się nie liczy.
A.
To nieważne. A wuj?
A wujek?
Jak? Znaczy, im dalej od rodziny, tym lepiej. Zaliczy,
No, no,
Um,
zaliczy,
to, to, nie było, to nie było w moim domu, więc chyba ten. Chyba się liczy.
za wujka, za, znaczy za wujka zaliczę ci czterdzieści procent zadania skończonego.
Dobra.
a
<laughs>
A za
kolega z, a kolega z
Ja go też.
dwóch wujków?
ławki jest okej?
Kolega z ławki to jest... A, to...
No to, no to wykonałem misję.
Nie, nie, bo tatuś, tatuś ze mną w ławce siedział.
Siema, blokuję ulta. Siema, spierdalam. Uj, dobra, wykierowałem fighta, teraz bierzcie... Bierzcie plony mojego ziarnictwa.
Penta!
Czego?
Penta! Go penta! Proszę! Penta!
Ten to ojeb.
No nie wiem.
Zbierajcie plony mojego siewu. Dawajcie.
Boże,
Ojeb.
Z, z fania.
jaki to jest kwieć pies.
Foxy, pamiętaj, to jest moje nasienie. Ja to zasadziłem.
A, myślałem, że jego się, ale okej.
Tutaj w tym Lego City w ogóle jest ten, e, e, dzielnica, która nazywa się Most Spuścizny.
Jest miasto z Lego.
Moskwa?
Most Spuścizny.
O chuj, dziadek miał dużo zabawy z tym.
<laughs> Co?
Dziadek zaczął przed wojną światową. Nie pamiętam, który.
To kim był ten światem, że aż dwie wojny miał?
No Maksiu, nie, nie dawaj mu się tak.
Właśnie. To nie zniszczył świat i wrócił? Reset był? Ty, pewnie to jest jak ten sezon rankingowy, nie?
<laughs>
Resetujecie, resetujecie.
Kto miał, kto miał Challengera w tamtym, tym, w pierwszym sezonie?
Mój dziadek pod... Mój dziad...
U S A.
Moja ulubiona... E, kurwa, ulubiona mapa mojego dziadka to Monte Cassino mi mówił.
Mojego to jest Rialto.
Ty, a myślicie, że on, oni serio wpierdalali Monte pod kasino?
Pewnie to.
Monte pod kasynem? Możliwe, możliwe.
No.
Tylko po to, żeby coś poczuć? Jem Monte pod kasynem? Urugwaj jest tani? Jak drogi?
Ta, nie, i nie ma mocnych. I nie ma roweru.
Ty wiesz, jaką reklamę powinni zrobić dla tego? Dla... Yy, dla pampersów dla seniorów? I nie ma moczu. Pampersy na utrzymywanie moczu.
Ja pierdolę.
Siema.
Ja pierdolę.
Od wczoraj pracuję w marketingu. Nie ma moczu. I dać ten kolory taki żółto-czarno, żółto-czarno-czerwony.
I mówią na mnie koto jeleń.
Jak... I czemu nie ma mocni mają ten kolory Niemiec?
Ja nie wiem tego nawet.
Jak nie wiem.
Jak nie? Mają żółty. Tą kropkę mieli żółtą.
Gdzie? Aha, no tak.
Ja tu robię zakupy, jesteś moją dziwką.
<laughs> Proszę cię, nie rób zakup.
Dzięki.
Ty, dobra, mam żart, mam taki żart, Foxy. Ronaldo, Ronaldo zesrał mi się na klatę.
Dobra, boję się. <laughs>
Kurwa, to Leona rzeczywiście, ja pierdolę.
<laughs> Dobra. Są, powiem tak, dwie pra- dwa kłamstwa i jedna prawda. <clears throat> Jest mi teraz zimno, lubię makaron i Ronaldo zesrał mi się na klatę.
No.
Przecież każdy wie, że, jest, że jesteś ciepły.
Ciężkie się wylosowało.
No. Zgadnijcie, które, je, które jest prawdziwe.
Obstawiam, że opcja D, gramy w Lola. A może mi się wydaje.
O, była taka rymowanka, nie?
Ale nie ma ani chipsów, ani coli.
Nie, była taka rymowanka o, o lidze, no właśnie.
Chipsy kola, gramy w Lola.
Nikola, Ronaldo zesrał mi się na klatę?
Ta, on, on, on założył. On nałożył.
Założył gacie.
Ta, założył gacie na lewą stronę.
Cholera, on założy gacie.
To, to on nosi spodnie w tym.
Wow. Kurwa, chyba obydwoje w związku powinno nosić spodnie.
Nie, tylko on może w związku, on może tylko on.
Legalnie zabronili.
Czemu się cały czas palę?
To samo mój dziadek się zastanawiał, szczerze.
Dobra, kurwa. Kurwa. Dobra, kurwa. Otwórz Foxy, ktoś pyk.
Maxi po prostu nie boli.
Ja pierdolę, a ja nie chciałem tego.
Ktoś pukał Foxy.
<laughs> Już otwieram zyby.
Uj.
<laughs> Co to tak kurwa dudni?
dwieście full box.
<laughs> Dudni jak w studni. On mówi do ciebie jak do psa, zabij go.
We dwójkę trochę. Dobra, dziecko, to chodź arena.
Zabij się?
Nic nie ucieszyło zdjęć.
Next is on radioactive bees.
We have to put a stop to that. It's dangerous. They're going to use this for war. It's going to cause a destruction.
Maksiu mówi tak, box.
Weź może zaraz
It's going to be used for evil. <gasps> I don't understand.
O jest.
Why is it glowing? I'm scared. Can I eat it?
Zabić cię?
Człowieku, weź tak nie mów do mnie, po pierwsze. Ogień się spalił. O kurwa, jak to się stało?
Wylecz mnie, zrób mi coś. Cokolwiek mi zrób.
<laughs>
<laughs> Zniszcz mi życie, chcę tego. <laughs>
Zrujnujesz mi życie. Dobrze. Chcę tego. <laughs> To się zesrałem.
Siema. Ogniem dziś srali.
Ale...
Gdzie się zesrali? Ogień się spalił?
Ty, co on ma takie, co on ma takie małe cooldown na tym pajku?
<laughs> Ogień się spali. Ogniem dziś srali.
Ogień się spali.
<laughs> Gdzie się wszyscy zesrali?
<laughs> Ale dostał Bluetootha.
Blutacza! Niebieski dotyk.
Bluetooth. Dziabnę go. Nie, zrób coś, zrób coś, przydaj się, zabij go.
Rozpierdolę mu życie.
We gon' hump them, we gon' suck their dicks off, we gon' hump them, we gon' suck their dicks off. It's about dick, it's about penis. Men are from Mars, but I'm from Venus. Put it in the butt, stick 'em in the shower, and take what's ours. I want to drain the main vein, prostate massage so insane until you scream, I'm so motherfucking gay. When we gonna fuck though? Masturbation, ejaculation, slinging lots of semen to the masses. Face to face, and now we fornicating. Pussy only when I bust asses. Meat on you so thick indeed, when I'm pumping hard, you're gonna scream, mama. Don't bring condoms to the queen, Rama. Coming on you with a scream, Lana.
Chcę tego.
Nie wierzę.
On chyba tego chciał.
Ja palę. Dzwoni devil, dzwoni devil, <laughs> dzwoni devil.
<laughs>
Ty, Discord, wyobraź sobie, jedziesz autostradą, a tam...
Rozpierdol mi radio, to bez płaci. Jedzie, kurde, normalnie, ciepło jest.
Dzięki.
A dwudziestego czwartego będzie nowy sezon.
No, zniszczyłem mu życie, zniszczyłem mu życie.
Tego chciał?
Zniszczyłem mu życie, tak szczerze. No i on tego chciał chyba najwyraźniej.
Czemu, czemu nic nie bijesz?
To jest, tak szczerze, zarąbiste pytanie. Do tego czasu zmieńcie go po prostu zabić.
Ej, wskrzesiłbyś czy nie jestem już? Nieważne co.
Nie, jesteś w moim duo. Ej.
Ej, ale jak my mamy na niego wygrać?
Na kogo, na Ramusa?
A, no właśnie, przecież ten rozpierdala mu życie.
No dosłownie. A ty co tym Twitchem? Nie wiem, bratek Space Ba-
Pany Space Glider z NASA.
Brat Space Gliduje w Fortnite.
Pan Jezus już się zbliża.
Dobra. Speed. Ty masz, czekaj, czy jakaś z twoich abilitek dawała mi atak speeda?
Moje, nie.
Jest, jaki, jaki śnieg! Patrz na, patrz na ziemię, śnieg, pada. Gówno.
Zjadłem coś, ale spać idę.
Jadłem coś.
Polecam kanapkę z gówno osobiście.
What do you like about Patrick Tate?
What do I like? Yeah. Um, I like nothing about him. I mean, he's a completely unredeeming character.